Witam Państwa. Dzień dobry. Bardzo mi miło spotkać się z Państwem po raz kolejny w Dniu Mózgu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Ten rok jest szczególny, dlatego tematyka, którą będę chciał poruszyć, dotyczy zagrożeń zdrowia psychicznego w oparciu o doświadczenia ubiegłego dwa tysiące dwudziestego roku. Jak wyglądała sytuacja z zaburzeniami psychicznymi na progu tegoż roku? Otóż cały czas mieliśmy na początku problem z narastającą epidemiologicznie sytuacją dotyczącą coraz większej liczby zagrożeń dla zdrowia psychicznego, które wynikały z różnych przyczyn. Z jednej strony był to postępujący rozwój cywilizacyjny, czyli globalizacja. Ona się odbiła zresztą później na tym wszystkim, co nas spotkało. To, co nam dokucza, to dynamiczne tempo życia, to przewlekły stres, to brak wypoczynku, to szereg niezaspokojonych potrzeb i równocześnie stale pogarszający się, niezadowalający stan naszego zdrowia psychicznego. Globalizacja to przede wszystkim działanie. Jest to związane z decyz-, z tym, że różnego rodzaju decyzje i praktyki w jednej części świata dają konsekwencje dla społeczności i kultur zlokalizowanych wszędzie. Ale jeżeli coś się szybko przenosi z jednego obszaru do drugiego, to może temu towarzyszyć lęk, mogą temu towarzyszyć fobia, fobie mogą towarzyszyć temu stany paniczne, depresje, zaburzenia potraumatyczne, ale równocześnie może towarzyszyć to, co nas spotkało, czyli bardzo szybkie szerzenie się zagrożeń szczególnych, jakim są zagrożenia epidemiczne o charakterze chorób wirusowych, o charakterze innych chorób somatycznych przenoszonych przez człowieka. Obserwowaliśmy w trakcie ubiegłego roku, na jego początku, tendencję wzrostową dotyczącą wszystkich wskaźników oceny zdrowia psychicznego. Te wskaźniki dotyczyły wzrostu tak w obszarze depresji, w obszarze psychoz, w obszarze uzależnień, w obszarze samobójstw, ale też w sposób szczególny zagrożeń psychicznych wśród dzieci i młodzieży. I to wszystko spotykało się z niewydolnością całego systemu opieki psychiatrycznej. Ten polski system psychiatrycznej opieki zdrowotnej nie zaspokaja na bieżąco swoich potrzeb. Okazało się przecież na początku ubiegłego roku, że prawie dziesięć procent z dziewięciomilionowej grupy dzieci i młodzieży do lat osiemnastu wymaga opieki i pomocy psychiatryczno-psychologicznej.
W poradniach zdrowia psychicznego, w poradniach odwykowych, poradniach uzależnień corocznie leczy się około półtora miliona Polaków, z czego prawie trzydzieści procent to, czyli około pół miliona to są pacjenci pierwszorazowi. Około czterysta tysięcy jest leczonych z powodu psychoz kręgu schizofrenii. Do tych psychoz zalicza się również te psychozy, które są indukowane przyjmowaniem środków psychoaktywnych. Ale też trzeba zwrócić uwagę na jeden inny fakt, że około półtora miliona Polaków codziennie przyjmuje leki przeciwdepresyjne. I według badań objawy depresji ujawnia blisko sześć procent Polaków powyżej piętnastego roku życia. Kolejny problem zdrowia psychicznego to starzenie się społeczeństwa i brak takiego programu opieki dla tej grupy seniorów, by zaspokajać ich potrzeby w zakresie opieki psychogeriatrycznej. Początek ubiegłego roku to również wejście zmian związanych z reformowaniem polskiej psychiatrii. Rozpoczął się w dwa tysiące siedemnastym roku program pilotażowy. Ten program pilotażowy reformowania polskiej psychiatrii zakładał nową organizację i finansowanie. Większą uwagę zwracał na integrację różnych obszarów pomocy, w tym pomocy społecznej i służby zdrowia. Gwarantować miał opiekę koordynowaną i proponował alternatywne formy opieki: doraźną, ambulatoryjną, dzienną, stacjonarną, środowiskową. Oczekujemy, że wprowadzenie tego pilotażu dla asumpt do rozwinięcia tego pilotażu na cały system psychiatrycznej opieki zdrowotnej. Ta zmiana systemu, większy nacisk na opiekę środowiskową to oczywiście zwolnienie obciążenia szpitali psychiatrycznych. Ale nie w tym tkwił główny, główny cel reformy. Przede wszystkim odpowiedzialność terytorialna za określoną grupę osób zamieszkującą powiat czy dzielnicę odpowiadać miało określone środowiskowe centrum opieki psychiatrycznej. To centrum opieki psychiatrycznej równocześnie byłoby odrębnie finansowane. Na każdą osobę z tej populacji przyznawane było z budżetu państwa poprzez Narodowy Fundusz Zdrowia określona kwota na rok. Z tej kwoty centrum powinno zapewnić wszystkie potrzeby, łącznie ze szpitalem, łącznie z opieką środowiskową, łącznie z oddziałem dziennym, łącznie z wszystkimi formami konsultacji psychiatrycznej. Szpital tak, ale tylko w razie konieczności jak najkrócej. No i przyszedł rok dwa tysiące dwudziesty. Nagle skonfrontowaliśmy się z wpływem wirusa SARS-CoV dwa. To jest jeden z tych wirusów, które atakują człowieka. SARS-CoV jeden w dwa tysiące drugim roku, MERS-CoV w dwa tysiące dwunastym, a w dwa tysiące dziewiętnastym SARS-CoV dwa, który poprzez nietoperza i poprzez takie sympatyczne zwierzątko jak łuskowiec nagle nie wiadomo na jakiej zasadzie zaatakował człowieka. Zaatakował przede wszystkim jego układ oddechowy. Ten wpływ wirusa był szczególny. Szczególnie dotyczył on zdrowia fizycznego, ale też, jak widzimy, dotyka zdrowia psychicznego. On w sposób szczególny odnosił swoje, pokazywał swój nacisk na całe społeczeństwo, na funkcjonowanie gospodarki, ale też na politykę. Jakie zagrożenia tego wirusem były najbardziej dla nas istotne? No to, że jest to choroba śmiertelna. To, że wczoraj w Polsce, jak się liczy, przyczyną śmierci, było, był, był przyczyną śmierci pięćdziesiąt jeden ponad tysięcy Polaków. Najważniejsze dla nas z punktu widzenia zdrowia psychicznego jest również to, że wirus SARS-CoV dwa w sposób szczególny również atakuje mózg. Niezależnie od tego, że sam fakt pandemii stanowi szczególny stres. Szczególny stresor, bo pandemia stała się stresorem działającym przewlekle. On jest tym wyjątkowym stresorem o globalnym charakterze. Tutaj zawodzą znane dotychczas psychologiczne mechanizmy obronne. Ma on charakter przewlekły, nie zanika, nie ma pewności co do jego dalszego trwania, utajenia, wznowy. I nagle okazuje się, że to wszystko, do czego byliśmy przyzwyczajeni, stało się zupełnie dzisiaj niepewne i nieprzydatne. Równocześnie ten stan szczególny, takiego obciążenia stresorem, doprowadzał do też reakcji wyczerpania. Ta reakcja wyczerpania powodowała, że rozwijał się w nas stan szczególnego, szczególnej reakcji organizmu, stan dystresu, czyli takiej reakcji organizmu, w której zawodzą dotychczas wykształcone mechanizmy radzenia sobie z trudną sytuacją. Przyjmuje się dzisiaj, że pandemia COVID dziewiętnaście stała się najbardziej destrukcyjnym wydarzeniem w dziedzinie zdrowia publicznego od wszechczasów, a skutki psychologiczne pandemii będą prowadziły do trwałych problemów psychicznych. Czyli nie jest to coś ulatnego. W związku z tym konieczna będzie zmiana priorytetów, zmiana nastawienia do tych wszystkich zagrożeń, które dopiero mogą się pojawić. Zdrowie psychiczne dorosłych Polaków w pandemii jest uwarunkowane no, pewnymi elementami O charakterze szczególnym. Przede wszystkim jest to masowość. Przede, kolejna rzecz to fale zakażeń, to muta-, wynikające z mutacji wirusa, to wydłużający się czas sanitarnych restrykcji, to bezpośrednia konfrontacja praktycznie każdego człowieka ze skutkami zdrowotnymi, ekonomicznymi, to narastające poczucie bezradności, pesymizm, wściekłość i zniecierpliwienie. Równocześnie brak poczucia, poczucia bezpieczeństwa organizacyjnego, że to wszystko gdzieś się rozłazi, informacyjnego, że nie wiemy skąd, dokąd i gdzie się udać, medycznego, nie bardzo wiemy, co nam jeszcze będzie jutro groziło. To wszystko powoduje narastające zmęczenie i brak wypoczynku. No i to wszystko konfrontowało się z tym, czym my dysponujemy, jakie są możliwości efektywnego wsparcia w obliczu zagrożeń zdrowia psychicznego. Tutaj ta psychiatryczna opieka zdrowotna w konfrontacji z pandemią no, spotykała się z ograniczoną dostępnością. Sytuacja zagrożenia epidemicznego spowodowała ograniczone planowane przyjęcia do szpitali psychiatrycznych, ograniczenie zajęć grupowych, przestały funkcjonować oddziały rehabilitacyjne, oddziały dzienne. Dochodziło do pogłębienia się izolacji domowej pacjentów psychotycznych. Równocześnie brak było informacji zwrotnej o postępie choroby, o leczeniu, o efektach tego leczenia. Mieliśmy do czynienia ze zjawiskiem znikających pacjentów. I równocześnie pojawiały się inne problemy. Dla tych pacjentów, którzy nie mogli opuścić, opuścić szpitala, w oddziałach długoterminowych, w zolach, ale też w oddziałach psychiatrycznych, gdzie przecież pobyt nie jest tygodniowy, czasami jest on wielomiesięczny. I są to przecież oddziały dla przewlekle chorych z niedostosowaną infrastrukturą, nawet tą architektoniczną. Mieliśmy do czynienia z narastającym problemem zakażeń wewnątrzszpitalnych. Oddziały przekształcały się w oddziały covidowe. Część pacjentów przenoszono do oddziałów psychiatrycznych covidowych, ale przecież nie wszyscy. Tutaj ogromne znaczenie miała również psychoedukacja. Wszyscy, i pacjenci, i personel, uczyliśmy się, co robić, jak postępować z wirusem. No i okazuje się, że tutaj te braki i niedofinansowanie psychiatrii jest też jedną z przyczyn tego, że to zdrowie psychiczne pacjentów w pandemii wcale nie jest takie łatwe do poprawy, nie jest takie łatwe wskazanie w tej chwili nowych możliwości radzenia sobie z, tą, z tym, z tym szczególnym zagrożeniem.
Okazało się, że to, co pro-, proponuje reforma psychiatrii, jest strzałem w dziesiątkę, że nie kładziemy nacisku na oddział szpitalny, na oddział zamknięty, ale w czasie pandemii sprawdziły się przede wszystkim centra zdrowia psychicznego, otwarte od poniedziałku do piątku, od godziny ósmej do godziny osiemnastej, punkty zgłoszeniowo-konsultacyjne i psychiatria środowiskowa. Co nam dzisiaj pozostaje, co powinno zostać rozwiązane, to decyzja o priorytetowym szczepieniu pacjentów w oddziałach psychiatrycznych, ponieważ zaburzenia psychiczne wymagające hospitalizacji najczęściej dotyczą osób dotkniętych przewlekłymi chorobami psychicznymi. Równocześnie te prognozy Światowej Organizacji Zdrowia i badania międzynarodowe wskazują, że o około trzydzieści procent zwiększy się, zwiększą się zaburzenia psychiczne w następstwie pandemii i równocześnie w takim samym przecież procencie nastąpi wzrost konieczności zaspokajania potrzeb i kosztów pośrednich. To oczywiście będzie wymagało zmian w budżecie państwa, to będzie wymagało również przygotowania całego systemu do radzenia sobie z tym o trzydzieści procent zwiększonym zapotrzebowaniem na usługi psychiatryczne. Dzisiaj już obserwujemy wzrost sprzedaży leków przeciwdepresyjnych o trzydzieści trzy procent, uspokajających i przeciwpsychotycznych o dwadzieścia cztery procent. To są dane z ubiegłego roku. Równocześnie ZUS odnotowuje wzrost absencji psychiatrycznej o ponad jedenaście procent. Równocześnie też można zaobserwować uwarunkowany zaburzeniami psychiatrycznymi spadek produktywności. Jaka jest pandemiczna codzienność? Jakie są konsekwencje bezpośredniej społecznej konfrontacji z pandemią? No to przede wszystkim przemęczeniowe zaniechanie ostrożności epidemicznej. Społeczeństwo często nie chce przestrzegać tych zaleceń, bo jest zmęczone, ale równocześnie nie ma możliwości zaplanowania wypoczynku. Praca zdalna, która w tej chwili dominuje, wielokrotnie jest mało efektywna, z zaburzonym generalnie rytmem snu i czuwania, rozciągająca się na kilkanaście godzin dziennie. Mamy do czynienia z ograniczeniem aktywności fizycznej, mamy do czynienia z izolacją społeczną i emocjonalną, zaburzonymi relacjami, zaburzonymi relacjami wynikającymi z potrzeby naturalnej kontaktowania się z innymi ludźmi, ale też zamknięcie w domach sprowadza się bardzo często do nasilonych sytuacji konfliktowych i przemocy w rodzinie. Pojawia się coś takiego jak zespół alienacji rodzicielskiej, czyli uwikłanie rodzica w uczenie się dziecka w szkole, uczenie się dziecka w domu, odrabianie z nim lekcji i towarzyszenie również mu w tej codziennej, zdalnej nauce szkolnej. Pojawia się problem nadużywania alkoholu, leków nasennych, ten zaburzony rytm snu i czuwania, ale równocześnie zanik planowania przyszłości, zaburzenia łaknienia, poczucie rezygnacji. To są te szczególne czynniki o charakterze społecznym, które będą w sposób dramatyczny wpływały na to, co będzie jutro, na to, jaki efekt da pandemia. Zaburzenia psychiczne po bezpośredniej społecznej konfrontacji z pandemią sprowadzają się również do stawiania diagnoz. Te diagnozy to zaburzenia paniczne, to zaburzenia lękowo-depresyjne, to koronafobia, czyli lęk przed zachorowaniem, myśli rezygnacyjne i samobójcze, to zaburzenia snu, to bardzo często powikłana żałoba wynikająca z konfrontacji ze śmiercią bliskich, w którym nie dane było się wielu osobom pożegnać, bo wstęp do szpitala zamknięty i nikt nie spodziewał się tej nagłej, rychłej śmierci po kilku dniach pobytu w szpitalu. To zaburzenia kontroli impulsów, to coraz częstsze uzależnienie od substancji psychoaktywnych, to wreszcie diagnoza trwałej zmiany osobo- osobowości. A więc coś takiego, co będzie kształtowało nasze relacje w przyszłości. Wroga postawa wobec świata, wycofanie społeczne, permanentne uczucie pustki, beznadziejności, poczucie stałego zagrożenia, konfliktowe i niedojrzałe wzory reakcji, wyobcowanie i zaburzenia adaptacyjne. Trudno się nam przystosować do tej sytuacji, ale równocześnie do innych, które mogą się pojawić. W związku z tym na emocjonalne napięcie, rozdrażnienie, niepokój, przygnębienie i agresja. Są też obszary szczególnie wrażliwe na konsekwencje epidemiczne. To dzieci i młodzież i seniorzy. Wśród dzieci obserwujemy zagrożone poczucie bezpieczeństwa, zanik tego naturalnego, jakże potrzebnego wsparcia rówieśniczego, które kształtuje dzieci w tym, kim mają być, jak rywalizować ze sobą, jak przedstawiać swoje racje, czasami się kłócić, czasami, czasami się spierać, ale to przecież pomaga w ich rozwoju. No, dotyka ich katastrofa edukacyjna, pokolenie zatrzymane w edukacji, uwikłanie w system zdalnej komunikacji, który niesie również za sobą hejt i wykluczenie. Nie każdy ma dostęp do smartfona i laptopa, nie wszędzie jest dobry zasięg. To powoduje też tą obecność szczególną tych właśnie też i znikających dzieci z systemu edukacyjnego.
Obserwuje się uzależnienia i zaburzenia kontroli impulsów, ale też konflikty międzypokoleniowe przez zamknięcie w domu, osamotnienie i izolację, ujawnienie skrajnych emocji. Towarzyszy temu jeszcze zmęczenie, brak aktywności fizycznej, ale też brak możliwości dokonania wyboru własnych zainteresowań. Dzisiaj dzieci nie wiedzą naprawdę, jak dokonać preorientacji zawodowej, jak siedzą cały czas przed komputerem i nie wychodzą od roku niemalże z domu. I seniorzy, to osamotnienie i izolacja, brak wsparcia egzystencjalnego, czyli to zagrożenie podstawowych podstaw egzystencji, cały czas lęk związany ze świadomością bycia w grupie ryzyka, ale też to może powodować paradoksalny zanik ostrożności. Cały czas ta grupa jest narażona na uporczywy przekaz medialny i dezinformację, wykluczenie cyfrowe, zaniedbanie leczenia chorób podstawowych, rozwijanie też depresyjnego światopoglądu, no i też brak i zanik aktywności, ograniczenie tej aktywności. Inne diagnozy, które tutaj możemy postawić, to przede wszystkim te, które dotyczą osób, które zachorowały. Te osoby, które zachorowały na ostry zespół niewydolności oddechowej wywołany SARS-CoV dwa, ujawniają również zaburzenia psychiczne. Te zaburzenia psychiczne z jednej strony mogą być traktowane jako bezpośrednie uszkodzenie mózgu, jako bezpośredni odczyn poinfekcyjny, odpowiedź zapalny, odpowiedź immunologiczna, ale też efekt leczenia sterydami, które dość powszechnie są tutaj stosowane. W związku z tym będziemy mieli do czynienia u osób chorych z lękiem napadowym, z epizodami depresyjnymi, zaburzeniami obsesyjno-kompulsywnymi, zespołem lęku uogólnionego i z czymś, co się określa jako zespół, zespół pandemicznego stresu. Pojawiają się również ostre neuropsychiczne objawy, takie jak zaburzenia świadomości, zespoły majaczeniowe, splątaniowe, zaburzenia poznawcze, bóle i zawroty głowy, stany pobudzenia. Kolejny obszar to zaburzenia psychiczne, które zaczynają się ujawniać u ozdrowieńców bezpośrednio po zejściu tego ostrego stanu infekcji, infekcji dotykającej, dotykającej układu oddechowego. To lęk i depresja, to zaburzenia o typie ostrej reakcji na stres, to nadużywanie substancji, to rozważania suicydalne, to bezsenność, stałe uczucie zmęczenia, ale też pobudzenie, euforia. Niektórzy mówią o przymusie mówienia, zachowaniach agresywnych, czy o tej tak zwanej mgle mózgowej, która głównie dotyczy zaburzonych funkcji poznawczych, pamięci, koncentracji, płynności wypowiedzi, spowolnienia psychicznego. Uważa się, że w następstwie COVID te zmiany w mózgu przypominają proces szybkiego starzenia się mózgu. On zwłaszcza jest obserwowany u tych osób po czterdziestym roku życia. Czyli ten czterdziestolatek ma mózg Sprawności, tak jak pięćdziesięciolatek, pięćdziesięciolatek, tak jak sześćdziesięciolatek. Ten dekadowy postęp tak jakby starzenia się mózgu wiązany jest z tymi właśnie konsekwencjami mózgowego uszkodzenia mózgu przez COVID, przez COVID dziewiętnaście. Po przebytym zakażeniu obserwuje się również nie tylko diagnozy, o których tutaj wcześniej mówiłem, ale też zmiany w zachowaniu. Te zmiany w zachowaniu będą utrudniały relacje codzienne, a więc senność i spowolnienie, brak energii, społeczne wycofanie, utrata zainteresowań, poczucie zmęczenia, zniechęcenie. Mogą się pojawiać również zaostrzenia objawów psychotycznych. Pandemiczne zaburzenie stresowe ma charakter ostrego zaburzenia stresowego. Ono rozwija się w następstwie narażenia na te stresory, o, tutaj, o których tutaj już dzisiaj wspomniałem. Ale do tych stresorów warto, żebyśmy również zaliczyli nie tylko kwestie związane z samą chorobą, ale z przekazem informacji o chorobie. Więc szok medialnego przekazu, często dezinformacje, które temu tutaj towarzyszą. No i objawy tego pandemicznego zaburzenia stresowego to często oszołomienie, to deficyt, deficyty poznawcze, to niepokój ruchowy, to nadmierna czujność, to pogotowie agresywne, ale też złość, gniew, agresja, zawężenie uwagi do jednego problemu, jakim stał się COVID. To często rozpacz i poczucie beznadziejności, to niemożność pogodzenia się z utratą i dotychczasowego trybu stylu życia, i dóbr materialnych, to przecież to na, z tym też mamy do czynienia, czy wreszcie cały czas obawa, że co to będzie w przyszłości, czy będzie e, można przeżyć e, kolejne dni, czy kolejne e, tygodnie. Dokuczliwa jest infodemia, czyli zalew dezinformacji, które pogłębiają kryzys zdrowia psychicznego. Tutaj często negatywny wpływ internetu na, na tą, ten, ten codzienny stan myślenia o chorobie jest szczególnie, szczególnie widoczny. No a stosunek Polaków do pandemii to z jednej strony bierne oczekiwanie, co będzie, to będzie, albo aktywne przeciwdziałanie, czyli szczepimy się, testujemy, przestrzegamy zaleceń, przestrzegamy lockdownu. No i druga grupa lekceważenia koronawirusa, negowanie pandemii. Przyczyny tego wszystkiego gdzieś się upatruje w koronapanice, oporze, z drugiej strony podniesieniu naruszonego poczucia własnej wolności w decydowaniu o sobie. Ta koronapanika to nic innego jak różne przejawy lęku. Przede wszystkim na zasadzie stosowania normalnych psychologicznych mechanizmów obronnych, odrzucania, zaprzeczania, wypierania, no ale też gdzieś tam się będzie kryło poczucie też i egoizmu czy lekceważenia życia innych. Negatywny wpływ pandemii na populację z zaburzeniami psychicznymi prognozuje również Światowa Organizacja Zdrowia. Ona szczególnie tutaj dotyczy na prognozowanego wzrostu i zaostrzenia się objawów zaburzeń lękowych i związanych ze stresem około trzydzieści procent. Tutaj Światowa Organizacja Zdrowia również eksponuje to, że chorzy psychicznie są szczególnie narażeni na COVID dziewiętnaście, że tutaj przebieg COVID dziewiętnaście w tej grupie jest cięższy, prawdopodobieństwo zgonu będzie od półtora do dwóch razy większe. Zauważono również coś, co wcześniej tego nie było, że po raz pierwszy ujawniają się objawy psychotyczne w trakcie pierwszego, pierwszego zachorowania, ponieważ kolejne zachorowania na COVID u osób, które już przebyły, czy nawet były szczepione, też coraz częściej zaczyna się obserwować. No i prognozowane odległe następstwa COVID to przede wszystkim popandemiczny, popandemiczne zaburzenie stresowe. One, ono będzie zbliżone objawowo do tego, co jest związane z zespołem stresu pourazowego, zaburzeniem stresowym pourazowym, czyli lęk, uporczywe przeżywanie traumy, zaburzenia nastroju, nawracające natrętne wspomnienia, zaburzenia dysocjacyjne, derealizacyjne, depersonalizacyjne, unikanie, nadmierna pobudliwość i te trwałe zaburzenia osobowości i te przewlekłe zaburzenia depresyjne, lękowe, poznawcze, zaburzenia snu. No trzeba dzisiaj przyjąć, że my już nigdy nie wrócimy do tej przedpandemicznej rzeczywistości, że będziemy musieli szukać sposobów na, do życia w nowej formule, zupełnie inaczej, w nowy sposób. Być może trzeba będzie podjąć też i w tym kierunku jakieś szczególne działania psychoedukacyjne. No a dzisiaj będą nam towarzyszyły te popandemiczne zaburzenia stresowe, co zwiększy obciążenie tego systemu, no blisko, na pewno co najmniej o pół do jednego miliona, miliona osób populacji, która przebyła w sposób szczególny zagrożenie COVID dziewiętnaście i będzie wymagała intensywnego leczenia, intensywnej pomocy medycznej. Jaka prognoza? No przede wszystkim prognoza związana z negatywnym wpływem pandemii na zdrowie psychiczne, że konsekwencje te w zdrowiu psychicznym będą o wiele dłuższe niż wpływ na zdrowie fizyczne, że cały czas będą narastały, za, narastały potrzeby Psychicznego, że ta pandemia obnaża też wieloletnie zaniedbanie i docenianie i niedofinansowanie psychiatrii. No i w jaki sposób sobie z tym radzić? No przede wszystkim kontynuować tą reformę psychiatrii, robić badania populacyjne, inwestować w psychiatryczną opiekę zdrowotną, prowadzić te powszechne oddziaływania prozdrowotne i naprawcze, no i pokonywać te bariery dla preferencyjnego szczepienia psychicznie chorych. Trzeba myśleć o tym, żeby zainicjować narodowy program przeciwdziałania psychicznym skutkom COVID dziewiętnaście. Pandemia jest faktem. Jak nauczyć się żyć z pandemią? No przede wszystkim izolować się, utrzymywać dystans i odpornienie, leczyć zarażonych, wspierać narażonych i najsłabszych, ale też musimy przewartościować nasze pojęcia, ponownie ustalać swoje priorytety życiowe. Musimy myśleć o tym, jak odbudować relacje w gronie przede wszystkim osób nam najbliższych. Z nimi należy pogłębiać najbliższe z najbliższymi należy pogłębiać te więzi, no bo gdzieś dalej nie wyjdziemy. No i to, co jest nierozłącznie związane z sukcesem zdrowia psychicznego, to zdrowe życie, czyli odżywienie, sen, aktywny wypoczynek, przeciwdziałanie zmęczeniu. Dziękuję bardzo.